Witam w poniedziałek, 12 lutego. Ja te kartoniki, kabelki z tłustego czwartku zacząłem obierać. W 20 minut obrałem tyle, znaczy pierwszą warstwę przeciąłem, nie obrałem. Zostało jeszcze tyle, więc te kartony wcale aż takie, jeżeli chodzi o jakość kabla, no to jest wow. Ale myślałem, że będzie tego więcej, więc kończę to. Nie wiem, czy to zacznę. Żeby to zacząć, muszę pościągać izolację. W Berlinie oczywiście zostawiłem plecak. W plecaku stojak na telefon, więc będę nagrywał z ręki przez najbliższe 2-3 tygodnie, póki do mnie nie przyjedzie. Więc no to co? A już zaraz będziemy próbować. A maszynka na takie grubsze kable trochę za słaby silnik ma. Robi co prawda, ale trzeba no dość prostować. Fajnie by było, jakby pociąć na półmetrowe odcinki. A my sobie sprawdzimy, jak maszynka się spisze do tych tłustych kąsków trójkątnych. Więc sprawdzamy. Nie. Tak średnio wam powiem. O, to już lepsze nacięcie, więc jeden raz. To, bo to musi odpowiednio ostrze złapać. Patrzcie, on jest trochę wykrzywiony. O, i poszło. Więc to już się da obrać. Niebieski to te. I czarny, który jest taki banan. O, ale jednak weszło w tą mniejszą dziurkę, nie tą największą, tylko tą mniejszą. Patrzcie. Trochę podkrzywione. Idzie. Właśnie mówię, silnik jest trochę za słaby do grubych przewodów, ale do cienkich jest sam raz. Chociaż jak się ma niedużą ilość tych grubych, będzie szło. Więc teraz wystarczy wziąć, ustawić jakoś telefon, by jakoś stał. O, jakoś stoi. O, pięknie. Jakoś stoi. I patrzcie, ciach, ciach. Też jest zimno w garażu, tu na hali. To też jest i izolacja.
Izolacja też jest twarda, kable sztywne, to też swoje robi. Latem jakby na słoneczku poleżały. No i z 200 gram może być. Liczyłem na więcej takich kąsków, jakie znalazłem w worku, ale lepszy rydz niż nic. Widzimy się później. No i tak, godzinka minęła, ja to zrobiłem, ale w godzinkę jeszcze sobie chwilę pograłem. Nakręciłem filmik z tymi cięciami, znalazłem jeszcze brązowy i szary, więc jest 5 takich kawałeczków. Teraz to co? Trzeba ściągać izolację, bez statywu mi jest gorzej, postawiłbym. Bo te grube kable jak wchodziły, to ja musiałem prostować, bo sama maszyna je nie prostowała, tak jak te cienkie makarony. I by się przydało przynajmniej do cienkich z drugiej strony takie coś, co by odbierało i wyrzucało. Bo tam czasem te cienkie mówiłem, że się cofają, nie? Dobra, to trzeba ściągać białą izolację, a w środę ciąć kolorową. Wziąłem się za siebie. 2 godziny 40 minut. Oczywiście w międzyczasie i tam trochę nakręciłem, trochę nie robiłem, trochę telefon, więc śmiało mogę powiedzieć 2 godziny 20, 2 godziny 3, 2,5 godziny, no niech będzie. Obrałem te wszystkie kable i jeszcze raz, drugi raz przeleciałem. Większość to jest szósteczka, co mnie to cieszy. Jest tu mega makaron, jak to będę obierał pojutrze, to będzie zabawy. Więc co mi zostaje? Nie wiem, nawet mi się nie chce tego sprzątać. Więc to chyba... O, patrzcie! Jest tu jakiś ukryty jeszcze. Ale to jak będę wrzucał do kabla, do worka, to będę jeszcze je macał, no. Chociaż przy tej grubej izolacji nie wiem, czy wszystko wymacam. Ale przyjdzie czas, zaraz będzie obierania. Mamy dzisiaj 8 marca, ja już odzyskałem swój statyw z Niemiec. Ale o co chodzi z tymi... A, jeszcze dostałem nowy statyw. Ten statyw, to miałem gości, mi przynieśli, jest z lampeczką, ma fajny uchwycik. Niestety na opakowaniu jest czarny, a jest biały, ale no niestety zrobię sobie z niego czarny przez użytkowanie w garażach między innymi. Ma ten fajny uchwycik, że można go przyczepić wszędzie, ale tak, prosto się nadaje, jak chcę bardziej wygiąć, to niestety telefon przeważa, bo chyba za ciężki telefon. Ale o co chodzi? Chodzi o to, że miała być miłość, nagość, miłość do złomu, nagość miedzi, miała być miedź obierana do miały być kable obierane do gołej miedzi, a wyszło jak wyszło. Ja się w pracy złamałem, dokładnie przepuklina mi szczeliła, leżę już trzeci tydzień w domu, dlatego też nic nie nagrywam. Mam może kilka pomysłów, ale nie mam jak, kiedy to nagrać. Ale tak, podłączając tą lampeczkę, To jeszcze powiem w międzyczasie to, że ja nie mam jak teraz dźwigać złomu, nie mam jak dźwigać korpusu z ula, nie mam jak dźwigać tego miodu. O, przełożymy telefon do uchwytu. Zobaczymy teraz, jak to będzie działało. No, mój paluch. Lampeczka ma 3 rodzaje światła. Do tego ma 3 rodzaje ściemnienia tego światła, więc zaraz zobaczycie, jak to działa, a ja będę mówił dalej. Jedyne, co jestem w stanie robić, to mogę eriotki sobie pobierać, co zaraz zrobię. A jeszcze wracając do tego, to o, teraz będę zapalał światła. Wracając do tego, ani nie mogę dźwignąć, ani nic, jestem kaleką złomową. W pracy też nie mogę nic zrobić, dźwignąć, bo moja praca polega też na podnoszeniu różnych rzeczy. Więc jestem na L4, już czwarty tydzień mi leci, więc ani nie nagrywam, ani nie, ani też nie. Nic praktycznie nie robię ze złomu, bo nie mam żadnej drobnicy, a do grubych. W tym tygodniu co prawda wstałem z łóżka, chodzę i już dużo mniej boli. Jeszcze coś tam czuję, ale no boję się wrócić do pracy, coś dźwignąć, żeby mi strzeliło. No ale brzydkie ręce. Chcę wam tylko powiedzieć jeszcze tak. Dziś jest 8 marca, więc wszystkim paniom życzę wszystkiego co najlepsze. Mnóstwo kwiatów, mnóstwo szczęścia, miłości, dobroci, nie tylko od mężczyzn, ale od innych kobiet. Więc wszystkiego, co sobie marzycie, niech wam się spełni. Oczywiście, co sobie dobrego marzycie, bo jak sobie marzycie, żeby waszego chłopa gęś kopnęła, to tego wam nie życzę. <laughs> Więc to co najlepsze po prostu wam życzę. Żadnych złośliwości, nic. A ja sobie obiorę na spokojnie tą eriotkę, bo ostatnia mi została. Tu się fajnie trafiły po wszystkie złote. Wszystkie pozłacane po całości, bo te nowsze są tylko pozłacane na samej końcówce. Nie wiem, kiedy to się opłaci. Na razie wszystkie eriotki, co miałem, obrałem, więc kiedy następny film, nie wiem. Zobaczymy. Ja teraz 13 mam umówienie do lekarza, 15 do 15 urlop. Zobaczymy, jak dalej wszystko będzie się toczyło, więc jeszcze raz paniom wszystkiego najlepszego. Dziękuję za statywy.
Wiecie komu, znaczy zainteresowani wiedzą, więc chciałbym jeszcze podziękować wszystkim, co mnie wspierali, pomagali mi i do zobaczenia następnym razem. O, patrzcie, pozłacane. O, ja przez te 4 tygodnie wyszedłem 2 razy do lekarza i w tym tygodniu sobie pofolgowałem, bo byłem raz na spacerze, ale mówię, ból jest dużo mniejszy, w ogóle praktycznie bólu nie ma. Znów będę zmieniał światełka, więc jest to fajna zabawka. Za te pieniądze nie ma co narzekać, więc jest ekstra, no. To do zobaczenia, panie i panowie. Do następnego filmu, jak tylko uda mi się coś nakręcić. Wracam od lekarza. Mini rurka, ale będę chory, jak nie wezmę. Ahaha. Więc rurka wzięta, zostanie dołożona do domu, a wywóz śmieci z pasieki nie wiadomo kiedy. I z pszczołami też nie wiadomo, po korpusy też ciężkie.